Mogę więcej?
Z Prymatem zawsze możesz więcej.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję naprawdę bardzo szybkie i proste danie z wykorzystaniem większości składników, które mamy w lodówce. Zrobię sobie przepysznego stir fry'a z wieprzowiną w przepysznym sosie i z dodatkiem ryżu. A jeżeli lubicie dania kuchni azjatyckiej, to koniecznie wejdźcie na kanał Doradcy Smaku, bo tam przygotowałem, uwaga, przepyszne smażone tofu. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. A ja teraz Wam pokażę, jak przygotować takie pyszne i szybkie danie. Zapraszam. Przygotowanie naszego dania zaczniemy od naszej wieprzowiny. Ja tutaj mam kawałek takiej fajnej szynki wieprzowej. I teraz tak, musimy sobie to podzielić, pokroić. W Chinach używają takiego dużego tasaka, ale jeżeli takiego tasaka w domu akurat nie macie, nie przejmujcie się, nic się nie stanie. I co robimy? Kroimy w cienkie paski. Widzicie? O, w ten oto właśnie sposób. Dlaczego przeciąłem tą wieprzowinę na pół? Bo gdybym kroił tak, to by były te paski bardzo długie. A ja chcę zachować, o, jeden kształt. Widzicie? Moje mięso jest już gotowe, jest posiekane, więc teraz musimy je dobrze zamarynować. Czym ją marynujemy? Oczywiście dodajemy cynamon, hop, pół łyżeczki, tak? I teraz do tego ja sobie dodaję dwie takie duże łyżki skrobi kukurydzianej. Skrobia kukurydziana jest fantastyczna, ona oblepi yy, tą szynkę i dzięki temu powstanie taka fajna, delikatna panierka. To jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Słuchajcie, ponadto dodaję tutaj chili z solą morską. Tak? Tym doprawiamy. Nie przejmujcie się, to chili nie jest tak bardzo pikantne, to w, to w płatkach, więc możemy sobie dodać troszeczkę więcej. Pamiętajcie, sól do marynaty to jest podstawa, a chili lekko nam to wszystko zaostrzy. Ponadto dodaję sobie tutaj odrobinę sosu sojowego, nie za dużo. I spójrzcie, mieszam to wszystko. Hop. Mieszam, mieszam, mieszam. Chcę, żeby każdy kawałek został opleciony tą mąką i tymi przyprawami. I teraz zostawiam sobie moje mięso z boku i przechodzę do przygotowania warzyw. I teraz przejdźmy do naszych warzyw. Warzywa, które musimy pokroić, to jest standardowo czosnek, imbir. Imbir już jest, więc przejdźmy do jednego z najważniejszych warzyw. Jest to kapusta pekińska, tak? Co z nią robimy? Oczywiście musimy sobie ją umyć, ale teraz pokażę Wam, jak ją musimy przygotować. Spójrzcie. Z kapusty pekińskiej wycinamy Tego głąba, że tak powiem. I tą część, tą twardą, kroimy w takie kawałki. Natomiast tą część, taką kapustną, kroimy sobie, o, w ten oto właśnie sposób, w takie paski. Tą ostatnią część dodajemy na samym końcu. Tą podsmażamy zaraz po mięsie. Kapustą sobie poradziłem. Teraz przechodzimy do zielonej cebulki. Jak widzicie, zieloną cebulkę, o, kroimy tylko tak. I tak naprawdę to już jest gotowe. Ta zielona cebulka. Wszystko mamy gotowe. Tylko jeszcze ostatnie warzywo. Ja sobie lubię od czasu do czasu dodać kawałeczek pora. Więc tego pora też kroję w ten oto właśnie sposób. Wszystkie składniki mamy już gotowe i teraz samo gotowanie jest naprawdę bardzo szybkie. Kilka chwil i gotowe. Spójrzcie, na woka wlewam sobie dość dużo oleju i teraz podsmażam moją wieprzowinę. Co się stanie? Dzięki temu, że zamarynowaliśmy ją właśnie w tej mące i z przyprawami, powstanie nam taka chrupiąca skórka. Mmm. Wrzucamy wszystko, tylko pamiętajcie, żeby patelnia naprawdę była bardzo, ale to bardzo dobrze nagrzana. I szybko smażymy. W końcu to stir fry. Moje mięso jest już gotowe, jest bardzo chrupiące i nabrało naprawdę świetnego koloru. Dzięki temu, że dodaliśmy tej mąki, mamy taką fajną obtoczkę. I teraz musimy sobie stworzyć sos. Do mojej wieprzowiny dodaję dużo imbiru, dodaję czosnek, hop, i też to dalej podsmażam. Teraz czekam, aż to wszystko puści swoje smaki. Wszystko nam się podsmażyło, więc teraz dodajemy główne składniki do naszego sosu. Co my tutaj mamy? Sos ostrygowy. Dodaję też odrobinę wody, odrobinę sosu sojowego i mamy już naprawdę bardzo fajny kolor tego naszego dania. Więc dodajemy tutaj odrobinę miodu. Tak. I teraz też dodaję kapustę pekińską, ale tylko te twarde części, bo one szybko nam zmiękną. Hop. Moje danie jest już prawie gotowe. Na samym końcu dodaję o, te białe części kapusty, no i oczywiście zieloną cebulkę. Jeszcze doprawię sobie to wszystko trochę sokiem z limonki. Jeżeli nie macie soku z limonki, możecie użyć na przykład ocet ryżowy, który bardzo dobrze się sprawdzi, albo inny ocet. Chodzi tutaj właśnie o wykorzystanie balansu smaku słodko-kwaśnego. Mamy tutaj te sosy słodkie, mamy yy, miód słodki, a teraz musimy to delikatnie zakwasić. I spójrzcie, moje danie jest już gotowe. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jest tutaj dość dużo chrupiących rzeczy, elementy pikantne są, są elementy słone, są elementy słodkie i są elementy kwaśne. To wszystko w połączeniu daje naprawdę coś niesamowitego. Więc wykładamy. O.
Podaję je sobie z moim ryżem ugotowanym i teraz wykładam tą przepyszną wieprzowinę w tym sosie z warzywami. Jeżeli nie macie czasu na jakieś takie długie gotowanie, to ten przepis jest specjalnie dla Was. Jak widzicie, jest tutaj dość dużo warzyw, fajny sos i bardzo dużo ciekawych połączeń smakowych. Na samym końcu dodaję odrobinę limonki, hop, i posypuję to zieloną cebulką. Tak wygląda moje danie. Ja się z Wami już żegnam. Jeżeli Wam się spodobał film, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli lubicie azjatyckie przepisy, to koniecznie wejdźcie na kanał Doradcy Smaku, bo tam przygotowałem przepyszne, smażone tofu. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a ja się z Wami już żegnam i życzę smacznego. Do zobaczenia.